Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Elo, elo! Dzisiaj zabawimy się w dzieci! A jest ze mną Admiros, Paweł i nasz tata Diabeuu!
Diabeł.
Elo, elo, siemano.
O, witamy.
No tak, my jesteśmy oczywiście grzecznymi dziećmi i musimy diabeła
Kto ma taką czapeczkę śmieszną?
A naszym ojcem jest diabeł.
wprowadzić w klimat, dokładnie w klimat tatowania.
<laughs>
<laughs>
Tacie, chodź tutaj na górę, bo musisz koniecznie nami się zaopiekować.
Jasne, bierę was w obroty.
Dobra, kto jest kim przede wszystkim? To jestem ja.
Ja jestem tutaj.
Dobra, to skaczmy po kolei.
Małe kasztaniaki, ja was dorwę zaraz.
Ja jestem.
O, dzień dobry, ale macie ładne
A to jestem
Dobra.
czapeczki.
ja, o. Ja skaczę.
Chodź, chodź, nasz
Dobra, dobra.
A.
tatusiu. Tatusiu, chodź.
Hops.
A Paweł to jest ten w czapeczce
Patrz,
To jest ten.
takiej, tak?
podstawową funkcją bycia taty to musisz po pierwsze tak. Musisz nam wyciągnąć naszą ulubioną zabawkę, która jest tutaj w tej szufladzie.
Ja wiem jaka, ja się znam, ja się znam.
A to wyciągnij nam
Mamusia zawsze
No dobra.
zabawkę.
trzymała to tutaj.
Chcemy zabawkę.
Chcemy zabawkę.
Kurwełe.
A
Popatrz,
Wyjmij ją.
to daj zabawkę, daj, daj, daj.
rzuć nam zabawkę, rzuć nam zabawkę.
Tato, do ręki, weź do ręki.
Jest, zabawka!
Jeee, <laughs> zabawka jest.
O!
Dobra,
Nie
Tato leży na
teraz
ma.
łóżku.
to tak, rzuć nam zabawkę, a idź tymczasem te ubrania włóż tutaj do szafki, to dostaniesz supermocy, a my tymczasem zabawka!
Hop. Ubrania do szafki.
Juhu!
Zabieram.
Hop.
Dawaj.
Zabawka, bawimy się!
Zapraszamy.
Bawmy się
Tutaj
Ale super.
na dole.
na śmieci.
Jej, jej.
You drop the folded
Może tutaj. I ta zabawka.
Te ubrania, diabeł,
clothes.
Ale ta zabawka drży, nie mogę jej utrzymać.
te ubrania musisz tutaj do tej szafki włożyć. Nie, nie, do tej
Do której?
Nie, do szafki.
szafki, do tej szafki, o do tej.
Tutaj, do tej, tu.
Dziękuję.
Tutaj.
Dobry synek. Dobry synek.
Ale na pewno do dolnej?
Ej, no stary, no dawaj
Put
Może być.
szybciej, nie?
out the clothes, także jest okej. Okay. Co tam, moje dzieci?
Szybciej, włóż lepiej szybko, to dostaniesz ten... I powiedz, jakie supermocy dostaniesz.
Szybko. Dobra, dobra. Power up! Earn! Peekaboo! Now you see coś tam.
Tato. Zniknął tata.
Ej, nie widać, o... Gdzie jest stary?
<gasps> Jesteś niewidzialnym tatą teraz!
Ej, jest niewidzialnym tatą.
Peekaboo.
No niewiarygodne.
O nie.
Dobra, szybko uciekamy, on jest duchem!
Peekaboo! Piri, piri, piri.
Tim, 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 tim,
Mamy teraz żadnych
Pi, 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 piri.
tim. Szybko,
szans.
Piri, pi, piri.
chodźmy tędy, chodźmy tędy, zamknijcie go.
Piri, pi, piri.
Ej, da się tu jakoś wejść na parapet?
O, otworzył.
Pi, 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 piri.
Tędy, dawaj, tutaj, chodź, chodź.
Ej, dobra, szybko, chodźcie przez kanał wentylacyjny.
Tutaj?
Tajnym przejściem. Szybko, chodźmy.
Tajnym przejściem, szybko.
O kurwełe.
Ej, mam pomysł, chodźcie wszyscy
Kuchnia.
O wy małe gnoje tu.
tutaj.
Ja was dorwę.
O, dobra.
Dawaj, dawaj, chodź tu.
Ty weź to, ja
Na
Ej, chodź,
poszukam
tutaj.
chodź, chodź, dobra.
widelec. Widelca poszukam.
Nie, pierdziel widelec.
O, dobra, dobra.
Jaki widelec? O kurwełe!
Ej, a
Już zamykam drzwi.
Oj! Nie baterie!
może zamiast tutaj...
Proszę nie...
Ej, mam pomysł, zamiast tutaj, chodźmy do tego.
Cicho, cicho.
No, no.
Co?
Do tego, wiesz.
Czekaj.
Co?
On nie wie, gdzie jesteśmy.
O.
Czy...
Ej, ale chodźmy tutaj, do tego na środku. A diabeł nas nigdy nie znajdzie.
No, ja was znajdę zaraz, ja was znajdę.
Czekaj, ja tu wrzucę, o. No, wrzuć, wrzuć to.
Ej, wrzuć to. Nie tutaj, tutaj to wrzuć.
No gdzie? No tam.
Tu,
Tu.
Ej.
tu to wrzuć.
O, patrz, tutaj.
A, tutaj.
Dobra.
What the fuck?
Zrobiłem! <laughs>
Co tam się stało?
Powiem ci, że twoje dzieci się w kiblu utopiły.
Oh my god.
Aż
<laughs>
Nie utopiłem, myśmy wrzucili w
tak źle?
Usmażyły się w kiblu.
podłączony tost.
Rzecz biorąc,
Ja nie opuszczam, jestem
To może dlatego. No w tym
jeszcze dwie,
flejtuchem.
był problem.
to tak. Diabeuu, twoim zadaniem ogólnym jest pilnowanie nas tak, żebyśmy za bardzo nie narozrabiali, wiesz, diabeuu? To jest bardzo odpowiedzialne
Tak, żebym się za bardzo nie
No.
zadanie.
zabił, nie?
Dobra, dobra.
No. To jest bardzo odpowiedzialny diabeł.
Synek.
Ja was pozałatwiam.
Diabeuu, co powiesz na to, żebyś nas... Może diabeuu, zaprowadź nas... Pojedźmy na spacer naszym luksusowym autem.
Na spacer?
No.
Dobrze. O, ja wiem, jak to zrobić, żeby tego autka tam jednak nie ruszyć.
No? O.
Gdzie wy jesteście, smarkacze?
Tutaj jesteśmy, tato.
O, dzień dobry.
Tutaj
Chodź, chodź.
Cześć, tato!
jesteśmy, tato.
A, ej.
Gnojarnia za mną, za tatełem.
Dobra, chodźmy za tatą, zobaczymy, co on takiego nam przyszykował dzisiaj, no.
Lecimy. Do praleczki wskakiwać, bierzemy gnojaków.
O, super, że będzie zabawa! Chodźcie, pobawimy się w
Dawaj, bieremy.
Jej!
pralce!
Tatuś obiecał Disneyland, będzie karuzela.
Wszyscy. Ej, a może jakieś zabawki nas zabierz nas ze
Zapraszam, zapraszam.
Nie no, koniecznie zabawki muszą być jakieś
sobą? Ej, wrzuć jakieś dodatkowe
Nie,
pralce.
zabawki. Ej, tu są zabawki!
zabawki, zabawki.
Ej, panie tato, tutaj są zabawki!
Gdzie są zabawki?
Tutaj!
Zabawki, gdzie są? Tu są?
Gdzie wy jesteście?
Tutaj, tu jestem na kontynencie!
O nie, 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 ty mały gnoju, oddawaj to.
Panie
Co tu
Nie, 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 nie.
diabeł!
się dzieje?
Co?
Panie, tato!
Halo?
Dawaj!
Halo?
Tato!
Nie ma żarcia.
Tato, tutaj!
Jakie?
Dawaj, forka.
Zabawki! Rzuć nam zabawkę w postaci kurczaka.
Zabrał mi forka.
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Zabawka w postaci kurczaka.
No co za tata.
Masz bananem. To mama zawsze lubiła, także...
Tata mi zabrał
O.
Ej, ja jestem w pralce i chcę się bawić!
widelec, za to zjem baterię. Niam, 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 niam.
Chcesz się kręcić?
Weź uruchom, no uruchom pralkę, proszę cię, chcę się
O, o.
Zapraszam.
pobawić
Ale to
O, o.
troszeczkę.
pojedyncza karuzela jest, także kręcimy.
Jest! Zabawa, zabawa,
Jak tam leci?
Tato, ja też, tato, ja też, proszę.
Synek? O, chwila, chwila.
zabawa, la la.
Zapraszam na drugą karuzelę,
Co tu się dzieje?
Ale było super,
zapraszam, zapraszam serdecznie.
Jej.
Zapraszam.
ale super zabawa była.
Co tu się dzieje?
A Pawełek? A Pawełek?
Ej, poczekaj, chcę z tobą się bawić.
Pawełek, zostaw toster! Zostaw toster, Pawełek!
Chodź, tato, włączaj.
Co żeś zeżarł, kurwa, gnoju ty?
Ej, no podaj, ej, włącz
Nic nie zażarłem.
Tato nie chce się włączyć.
tam zabawkę. Czemu tata nie chce się z nami pobawić?
Gdzie jesteście? Co tu się dzieje? Halo?
Jezu, jak matka z wami
No to my się pobawimy z tatą.
O Jezus!
wytrzymuje, rozumiem.
<laughs>
Kto?
Jezus!
A, umieraj!
Kto włączył karuzelę?
O, o!
O, się ktoś podjarał, co tu się dzieje? Ej, oddawaj to!
Ugaś go, ugaś brata!
Jak ugasiłeś brata?
Dobrze.
Da, gdzie? Gdzie?
Ja pierdzielę, ugasił mnie normalnie.
No ugasiłem, jestem kochanym bratem, co nie?
No i dobrze, dobrze. No i kochany braciszek.
Jak mogłeś mi to zrobić? Jak mogłeś mi to zrobić?
I Przemek.
Dlaczego mnie ugasiłeś?
<laughs> Ej, to może jednak...
O!
Ej, chodź pójdziemy, a samochodem pojedziemy jednak, chodźcie.
No, chodźmy, tak.
Nie, ja już nie chcę banana, wyrzuciłem.
A miseczkę, bo
Dobra,
Chodźcie, pojedźmy
zawsze lubi...
idziemy stąd.
samochodem.
Nie, nie, tak.
Nie, no, przepraszam bardzo. Ty nie masz prawa jazdy, mały.
Ej,
Proszę cię.
Pojademy sobie.
Ej, ale poczekaj, jeszcze nie odpalajcie.
szybko jedźmy.
Chodźmy na razie do bagażnika.
Ale szybko jedźmy, bo ja już umieram. Ja już umieram, musimy jechać do doktora ze mną.
Mały.
Paweł ze mną.
Szybko odpalę do doktorka, do doktorka.
Umarłeś? Kurwa, młody!
No już prawie umieram, szybko.
No dobra, szybko do doktorka!
Szybko! O Jezu, wyskoczyłem przez szybę!
Jedź, jedź.
Nie! Nie!
A, ale poszło.
Ale samochód się
To było tak łatwo.
Ja pierdzielę.
rozpędził, ja cię kręcę.
Dobrze
Co tu się stało?
Jednak co tata diabeł? No ja wiem, ja zawsze byłem dobrym ojcem, nie?
Dobrze ci idzie, diabeł. Będziesz dobrym ojcem.
Ja wiem.
Dobry ojciec.
Mom should be home at four, by four.
Ej, diabeł, może porzucaj nam meblami, to jest nasza ulubiona
Tak.
Tak.
zabawa.
Czekaj, czekaj.
No.
Meble.
Młody, ja zawsze wiedziałem, bo ty byłeś z skaryfikacji, bo twoim tam popka lubisz bardziej. Chodź, chodź, chodźcie do salonu wszyscy.
Popka.
Zapraszam do salonu.
Kwalifikacja niemowląt.
Ej, będzie nowa zabawa, rzut
No,
O, piłeczkę można kopać.
meblami, nasza ulubiona zabawa.
tatuś pouczy, zapraszam, zapraszam do salonu tutaj, moje smarkacze.
Ej, da się tu jakoś przejść przez barierki, panie Pawle?
A.
Zapraszam, zapraszam tutaj, będziemy się bawić.
Da się.
Chodźcie, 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 idziemy do
Hops.
Nie da się przez barierki przejść chyba.
salonu.
Hops.
Jakoś górą trzeba.
Patrzcie, dzieciaczki.
O.
Nie da się, popsute.
Piłeczka!
Jak to się robiło? Nie pamiętam.
Jak to gówno, jak to matka robiła, bo ja nie pamiętam.
<laughs> Dobra, panie tato, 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 rzuć tam meble, my będziemy aportować jak
O ja...
Meble? Dobra.
dobre dzieci właśnie.
Dobra, dobra, dobra.
Rzuć tam meble, panie tato.
O, udało się, patrzcie.
Wasza ulubiona zabawa?
Gdzie on jest?
Patrzcie, gdzie wlazłem. Oho!
Która nazywała się
Jak ty tam wlazł, łobuzie?
Z rozpędu, musisz jest tam.
ostatnimi czasy lampą przez ryj. Tak ją mamusia
Poczekaj, będzie
<laughs>
nazwała.
rzut lampą!
Co?
Rzut lampą będzie!
Hop!
O, łapać!
Łapiemy na główkę, na główkę!
Ła, moja lampa!
Kto złapał? Dobra, młody złapał.
Tato, tato, ej, patrz na górę, tato.
No.
No patrz, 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 tutaj, za tobą.
O.
Będę skakał, złapiesz mnie?
Okej, kurwa. Dawaj!
A,
Złapiesz
Dawaj, no!
dźgnąłem ojca!
mnie? Ej!
Mam nóż, mam nóż, dawaj, młody!
Ui! O, złapał mnie!
Dźgnąłem ojca nożem, słuchajcie.
<laughs>
Ojciec powoli chodzi.
Use knife on baby.
Super! Jeszcze raz!
Kurde, no nie wyszło.
Dobra, dobra, dobra.
Tatuś powoli chodzi. Dźgnięty jest nożem.
No bo mama mówiła tak, że wiesz, jak tam tabletek się nałykasz tych...
No kurczę, nie mogę! Ej, panie bracie Admirosie, dlaczego nie mogę tu skoczyć?
No chodź, no patrz, no to jest proste.
Ej, dzieci,
O, jest, byłem tam!
No, no, no.
dzieciaczki, trzeba oddać ofiarę, wiecie? Bo tam, wiesz, tatuś się diabeł nazywa podobno, także...
O, patrz, wlazłem.
A ja jestem
O ty mały
Pierwszym razem.
tutaj.
szkrabie, ty.
A, tata znowu.
Tatuś też chce, jak za starych lat, jak byłem mały, to też tak robiłem.
Dziabnąłem go.
Dobra, młodziaki, wskakujemy, chodźcie na barierkę.
O, tata widzę przykład! Tata pokazuje przykład, jak się powinniśmy bawić właśnie.
O!
Młody, znowu zabrałeś oksy tatusiowi?
Ojeny.
Skaczemy na stół.
Na stół?
Jak na stół?
Na stół.
O, dobry pomysł! Skok na stół! Jest, jestem!
I o kurde, nie trafiłem.
Czekaj.
Gdzie wy jesteście?
Jestem prawie, no prawie.
Tatuś wam pokaże, jak to się robi, bo widzę ten.
Ej, co tu jest pod biurkiem?
Ha! O, fuck me.
O, coś fajnego.
Ej, tatuś jest bardzo wolny, chyba się zesrał, ale nie jestem pewien.
Co jest?
<laughs> To właśnie dlatego.
Nie, nie, nożem dostał. Nożem po kostkach.
Trzeba przewinąć tatusia.
Nożem po
Dobra, ej,
Ej, ja pierdzielę!
kostkach znowu.
Ja jakbym z wami wychodził na ulicę, to na smyczy, inaczej to nie ma, bo by się na psy szczekali, to nie tak działa.
trzeba
Oh my god.
Ha! Rzut lampą!
poczekaj, o, jakieś, o, fajne zabawki znalazłem tu z tyłu.
Znajdźmy coś fajnego. Ale gadżety, tak?
O!
No.
Czemu tatuś tak wolno chodzi?
Tato!
Co tam?
Zaraz oberwiesz ode mnie porządnie. Tato, gdzie jesteś?
Dawaj, młody!
Myk, myk, myk!
A!
O kurwełe!
Myk,
Znowu melonami
Patrz,
myk, umieraj!
strzelają!
mam wielkiego
Ej, tatuś jest
Haha.
dildosa.
wolny, tatuś jest bardzo wolny. Co tu się stało z tatusiem?
A!
Przepraszam bardzo. Co tu się...
No tatuś dostał nożem po kostkach. Można nożem dźgać.
A.
No, zaraz dostać nożem, to jeszcze cię
A?
Dobrze, moja krewka.
ten z kulką załatwiliśmy, ale jesteśmy dobrzy.
Foamball.
Haha.
A znacie dla tatusia jakieś tam plasterki czy coś?
Widzisz co? No.
Wiecie gdzieś ten? Bo mama wam zawsze daje, jak wy się tam podrzynacie troszeczkę.
Bycie tatą nie jest łatwo.
No to stwierdziłem, że...
Bycie tatą, nikt nie mówił, że bycie tatą jest łatwe. Musisz jeszcze wiele nauczyć.
Patrzcie jak on nogami
O.
Wiem, wiem.
przebiera. Tak szu, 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 szu.
No właśnie widzę, trzeba oczyścić chyba podłogę przy okazji, tak mi się wydaje.
Ja to jestem. Tak zwane szura kapcie.
Chyba tak.
Tatuś jak był w liceum kiedyś, to się nauczył tak ładnie tańczyć.
Ej, tato, otwórz nam...
Patrzcie, i nauczyłem się takiej taktyki. Jak schować sobie nogi w dupie.
No, no.
Patrzcie. Hop, hop, hop.
O! Jest moc.
Działa od zawsze.
Ej, tato, poczekaj na chwilę tym kubłem na śmieci, bo my chcemy się
Pamiętajcie, świnie na to lecą.
Co to z tym kubem?
nim pobawić.
Kułem na świecie, kułem na
No, sami się
O, chodźcie do
świecie, dobrze.
poczęstujemy.
O, śmieci!
środka, wchodzimy!
A tu tatuś próbował origami robić, ale wyszły tylko kulki śmierci.
Ej, chodźcie wszyscy do środka, później zjemy papierki, chodźcie do środka.
Nie, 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 nie.
Tato, zacznij rzucać kubłem teraz z nami.
Karuzela? No jasne, dobra mordeczki, wchodźmy wszyscy tam.
Dobra, mordeczki, chodźcie tam. Tak,
Dobra, rzucaj
Ty,
oczywiście.
kubłem, przyjaciel.
młody w czapce, ty jesteś Szymek, to na pewno jest Szymek. Szymek, nie wpierdalaj się na zlew, bo to źle działa.
Ej, panie tato!
Dobra, chwila, chwila, bo się karuzela się zacięła.
Tato, rzuć nami kubłem.
Nie możesz rzucić naszym kubłem?
O.
No rzucaj, na co czekasz?
No rzuć!
Kurwa, Przemek, przytyłeś ostatnio.
No ile możemy czekać, tato?
Tata próbuje!
No tato, to ty podnieść tego nie umiesz, to za ciężcy jesteśmy, jesteś głupim tatą.
Ja ważę 25 kilo, młody. Prawie tyle, co ty, jak się zesrasz. Także nie panikuj.
Nie, nie da rady,
Nie
O, nie, nie da
nie
da rady, nie da rady.
rady.
To już lepiej
Admirosie, nie da rady.
Za słaby ten tato.
chyba jak was...
O!
No i tata wygrał! Tata się dobrze zaopiekował
O! Jakim
Ale to nie
i o to chodziło.
cudem?
jest, w żaden sposób cię nie usprawiedliwia, bo jesteś bardzo złym tatą.
Nie, to nieprawda, oszukista.
Byłem bardzo dobrym tatą.
Tata oszukista.
Bardzo zły tata.
Jakbyś mi nie podciął kostek, mały gnoju, to byłoby troszeczkę lepiej.
Bardzo zły tata.
<laughs>
Tatuś teraz będzie popylał, to zobaczymy, jak to się będzie działo.
No.
Tak, będzie popylał.
Ej, tato, może ugotujesz nam dzisiaj obiad, bo my strasznie głodni jesteśmy.
Tak jest.
Dawać, ja wezmę, bo są banany w kuchni, prawda?
Dobra, chodź już do kuchni, tata będzie nam obiad
Siu.
Ja mam
robił.
Tutaj, tędy szybciej będzie.
taki specjalistyczny sposób karmienia moich dzieci, prawda?
O!
Tutaj coś wygląda jak pomarańcza, dzieciaki. I teraz łap. Do mordy, otwierać! Raz!
Do mordy.
O,
Dawaj, rzucaj!
Pierwszy, kto jest pierwszy?
A!
I pyk!
A, łapiemy to!
A!
Tup, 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 tup.
Pyk! Jeden.
A!
A, dobrze złapał, aż główką odbił.
O, trafiłem.
A gdzie ten najgłupszy? A tu jesteś, Pawełek. Pawełek, odwróć się.
Ej, tato!
Cio.
Tato! Ej, weź tam coś ugotuj, tato!
Zostaw mnie.
Dobra, dobra, pichcimy, nie młodziaki.
Ja muszę sobie upichcić.
Tato, zobacz, tutaj jest ten, dużo mięsa, weź tam zrób jedzonka.
A ciekawe, czy mogę rozbić lodówkę też?
A mięso, mięso, dobrze, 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 dobrze.
Pichciujemy.
Salmon, salmon.
Nie, nie mogę, ale
O, weź, weź, bo jestem głodny strasznie, tylko weź patelnię, dobra?
No, dobra, spoko. Młody, zostaw ten młotek, kurwa, mówiłem ci. No, czekajcie.
Ale nie wiem, czy to, a nie lepiej na patelni to zrobić?
bo to... O, zjadłem surów.
To zjadł! Dlaczego
Ojej!
No, zżarłeś surowe mięso?
zjadłeś nasz obiad, Admirosku?
Nie, dobra, w zamian możecie zjeść mnie.
<laughs>
<laughs>
Nie ma cholera. Żeś mnie
Admirosku, zjadłeś nasz
Ja
Oj.
obiad!
pierdzielę, czekajcie, co tu się, gdzie ten przycisk?
A wiesz, że my uwielbiamy obiady.
Dobra. Podzielę się z wami szkłem, może być?
No.
Co wy na to?
A, no dobra, no to chyba, że tak.
Wypadł młody.
Zawsze możesz się dzielić.
Otwórz, otwórz mi to, bo się upiekę zaraz.
No i o to chodzi.
Tato, co ty robisz?
Kanibalizm wymuszony!
Zaklinowałem się, nie mogę się ruszyć. O Jezu.
Chyba smaży.
No ale jesteś czarny, nie jesteś moim synem!
Zamknij! Tato, wypuść, no proszę, umieram już.
Nie jesteś moim synem! Wyłaź.
O, dziękuję, dziękuję tatusiu.
Ale blisko. Ej, tato, podaj mi mięso, to ja ugotuję.
Całuję stópki.
Na tych
Matka mówiła, że zdradzała.
O! O!
Co za czarnuch, widzicie? To nie jest nasz brat. To nie jest wasz brat.
No widzę, właśnie też tak sądzę. Ej, tato, ugotuj,
Kurde.
Matka cię zdradziła.
ugotuj. Mam już przystawkę, to teraz czas na główne danie.
A masz ty.
Oh
Główne danie.
Fiu.
my god.
Dobrze, ty jesteś biały i masz czapkę rybacką, także...
Zaraz umrę, zaraz umrę.
Ej, on umiera się, patrz.
Dawaj, dawaj młody. Pięknie.
O nie, będą przypieczone
A.
I dobrze.
O!
kurczaki na jednym robienie.
I tatuś kanibalizm tutaj będzie skutkował zaraz, także
Piekło go.
<laughs> Przypieczone
akurat.
<laughs> I kurczaki upieczone.
kurczaki.
A mogłeś zrobić nam osobny obiad.
No.
Mogłem zrobić, ale nie chciałem.
Chciałem.
Ej, to może dzisiaj nas umyjesz, tato.
Dwa czarnuszki zrobił.
Umyć wa?
Przemyśl to.
Dwa murzynki były.
Dobra, no to można, damy radę. Zapraszam do łazieneczki, dzieciaczki.
Tylko pamiętaj, musisz mydło używać, jak myjesz nas. Bo bez mydła to nie pyknie.
A, spoko. Znaczy, wiecie co, mnie zawsze tata rozpuszczalnikiem polewał na przykład, także...
<laughs> Kąpiel
<laughs>
Zapraszam,
rozprzestrzeni.
To też jest jakieś rozwiązanie.
zapraszam tutaj.
To też jest jakieś
To
I on zawsze go
rozwiązanie.
też jest naprawdę świetne.
podgrzewał nad... Kurwa, świeczka mi spadła.
<laughs> No, kurwa,
<laughs>
Dobra.
Dobra, czas na kąpiel.
Podgrzewamy nad świeczką, to ja was nauczę, młodziaki.
Panie tato, proszę.
Teraz
Patrz,
Czemu
się do
patrz, tato.
mi zamykasz drzwi przed nosem?
toalety wkłada. Do toalety wkładasz sobie.
Tato,
No,
Tak?
muszę ci wytłumaczyć.
bracichu, braciszku mój kochany.
Tato, patrz, tu jest mydło, widzisz? Musisz wziąć mydło i jak będzie trochę wody, to nas
Jak bardzo.
Zapraszam, zapraszam, proszę wchodzić.
wyszorować.
O, dziękuję.
My też chcemy wejść.
Tato, weź mydło i nas trochę wyszoruj.
Dobra, dobra, poczekaj.
Wyszoruj mnie mydłem.
Weź mnie tu pimpuję.
A, sam mam się wyszorować?
Będę szorał.
Tu masz mydło.
No już, młodziaki wskakują.
Kąpiel.
Tym będę was szorował teraz.
A, gorące, gorące, tato.
Blablabla.
Ale my chcemy mydłem!
O, dobra.
Parzy? Nie ma mydła. Matka
No bo
Jak nie ma mydła?
zabrała.
zjadłem, bo nie myłeś mnie.
Zjadłem mydło.
No i na chuj zaś się zżerał teraz.
Dobra, no to świeczką nas umyj.
No i dobra.
To świeczką nas umyj, to jest dobry pomysł.
Ja mówiłem ci, czym cię będę tutaj bliczem. Masz, żryj to. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Wybielaczem chcesz nas umyć? No to...
No właśnie o to chodzi.
Wybieraczem to dobry pomysł.
Ostatniej rundzie byłeś czarny, mój drogi przyjacielu, więc teraz będziesz całkiem biały.
Dobra.
Jesteś teraz troszeczkę przyzielonkawy.
Tato?
Co tam żeś pierdolił znowu? Gdzie ty jesteś?
Tato? To się wkłada tutaj?
Ja jestem przyzielonkawy, bo się prawie udusiłem w tej wodzie. <laughs>
Nie, ona jest gorąca.
Oj, zabrałeś mi. No jak mogłeś mi zabrać?
Nie, zakręć! Nie, nie.
Czy ty jesteś
Bo jesteś nie...
O, nie!
taki...
Nie, nie!
Czemu jesteś fioletowy?
O Jezu,
Albo się dusiłeś. To jeszcze raz.
<laughs> Się dusiłeś.
troszkę się przydusiłem.
No. Powiem ci, że ty ledwo żyjesz już.
<laughs> Nie przyduszaj mnie, tato, co ty robisz?
<laughs> Tata ci daje, gwarantuje ci kąpiel.
Tato, wypuść mnie!
<laughs> To jest dobry tata.
Tato, ja się duszę!
Hehe,
Słabo
Tato!
młody, śmieszne, nie?
wychowywał dzieci swoje.
W koledżu się tak bawiliśmy. Wrzucaliśmy się wszyscy do wanny i się podduszaliśmy.
<laughs> W koledżu.
Fajna zabawa, polecam. Młody, kurwa, ale ty zielony jesteś, tej. Coś jest nie tak.
No bo ty musisz mi dać tabletkę i owoce, żeby mnie wyleczyć, bo...
No i dobra. A wiecie, gdzie mama tabletki trzyma? Bo ja tak wiem.
Szybko do kibelka! A nie, skończyłem.
O, ja skoczyłem, o!
Ło!
Tabletki?
Dobra, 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 młody, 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 dobra.
O, te musisz mi dać, szybko wylecz mnie, bo będzie za późno.
Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego.
Uff, jestem zdrowy jak ryba.
No prawie jak ryba.
No.
Jak ryba to będziesz jak...
Admiros, skacz do środka!
Tato, robię kubkę, patrz.
Tak.
<laughs>
O kurde, wpadłem!
<laughs>
<laughs> Co teraz?
Oj, chyba umieram.
Ej, ratuj! Ratuj go, tato!
Chyba się topię.
On się topi w kiblu!
Tato! Nie!
Spuszczam wodę.
Topi się w kibelku!
Nie! W kibelku się topi i w wannie
O!
O, spuścił wodę, tata,
się topi, wszędzie się topią.
Wygrałem.
A dziękuję!
uratuje cię dzięki temu!
Wow!
Chodźcie, ej, chodźcie do kanałów, pójdziemy!
Ty mały gnoju.
<laughs> Tam jest sekretne przejście, powiadasz? No dobra.
Ej, chodź, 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 bo znalazłem taką fajną rzecz.
Ej, jak on spuścił wodę? Nie wiedziałem, że można spuszczać wodę.
Patrzcie, patrzcie, co tu tatuś znalazł. Patrzcie, co znalazł.
Można!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie do salonu, zapraszam.
Patrz, tu jest, patrz. Patrz, o.
Puść wodę!
Jak za...
O, spuściłem wodę.
Faktycznie.
Tatuś znalazł.
A to ratuje życie, spuszczenie wody.
Spuszczenie wody ratuje życie, tak.
No.
Dobra, wchodzimy do kanałów, tata nas spuścił, szybko, Admirosie!
Ty mały gnoju, znowu żeś się udusił.
Siusiu, siusiu!
No nie możemy wejść, za grubi jesteś.
Kurczę, za dużo zjadłeś, Admirosie, dzisiaj.
Dziecko ci umarło, diabeł.
Ej, ale to nam pomoże!
Dobra,
<laughs>
No
mały gnoje.
No, nie ma
na pewno.
<laughs> Dobra, gnoje.
to jak robić kubkę. I znowu!
Chodźcie.
Patrzcie, ale to tak poluksusowo.
Tatuś przyniósł.
Zabawa w kibelku zawsze jest fajna.
Patrzcie, co tatuś wam przyniósł. Żreć to.
Tam przyniosłeś?
Co przyniosłeś?
Magiczne szkiełko.
Ej, daj mi trochę owoców, bo głodny jestem!
Magiczne szkiełko.
Zapraszam, zapraszam do kuchni.
Przynieś mi trochę owoców. Nie, tutaj chcemy jeść, bo tu będzie nasza wyżerka. Wrzuć do kibla.
Młody! Ile razy ci mówiłem, w kiblu się nie żre.
Ej, wrzuć banana do kibla.
Bum.
Zjemy w kiblu. Poczekaj, Admiros,
Wow!
Dobra, zapraszam, proszę bardzo.
wrzuć do środka.
Proszę bardzo. Czekaj, zgubiłem banana, kurwa mać, czekajcie.
No daj nam banana, wrzuć nam do kibla, bo my głodni jesteśmy.
A może być jabłko? Może być jabłko?
Może być, wrzucaj tutaj, ja chcę zjeść.
No i zajebiście. Patrz, myk!
Admiros, zostaw, ja chcę zjeść.
O kurczę.
No nie zamykaj klapy, tylko wrzuć do kibelka, kurczę.
Dobra, dobra, dobra.
Wrzucaj do środka.
Tatuś, proszę. No znowu, kurwa, zgubiłem jabłko. Zeżarłem je!
Ty kurczę, ty masz w ogóle o swoje dzieci?
Bo ty je zjadasz!
Dzieci
Nie?
Boże, zamiast dać to...
są głodne, przy kibelku sobie siedzą.
Co za zbierok?
Proszę, proszę bardzo!
Pokazuję jedzenie i O!
O, jest!
Piłeczka!
Nie, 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 nie. A to nie jest, to jest, nie wiem, czy to w ogóle do jedzenia jest. Nie, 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 nie. A mam pomarańcze. <laughs>
Zdychaj!
O!
Zamknął go.
Ale przynajmniej nie będę
A teraz jak otworzysz, to już go nie będzie.
Zamknął go
głodny.
Jest!
wodą, pomarańczą.
Hopsalala! To jest, wiesz.
Jest! Jestem ten podwodnym, jestem chłopcem z kanału.
I tatuś wygrał. Mówiłem, że jestem idealnym ojcem.
O ja. Ale nie, jedno dziecko ci umarło.
No, tata się zabawił tutaj z dziećmi.
Tak jest.
<laughs> Oj tam, jedno dziecko w tą czy we w tą, kto by zwrócił na to uwagę?
Grunt to dobra zabawa, ja mówiłem.
No jak masz trójkę, to tam w sumie.
Ja pierdolę. Za 9 miesięcy będzie następne, człowieku.
Tak jest. Jak masz trójkę, to nie musisz się przejmować, proszę cię.
No właśnie, to zawsze, zawsze, zawsze
Kto by się przejmował takimi?
Kto by się
jest jolo.
Co to za
przejmował, nie?
Dobra.
magiczny kluczyk? Baby key.
Kolejny dzień, kolejny dzień.
Znalazłem jakiś magiczny kluczyk.
Tak?
To jest dziecka kluczyk.
Tak. Właśnie kluczyk dziecka.
No właśnie, tak mogło być.
Baby key.
Ej, chodź, mam pomysł, chodź, ukryjemy się. Tata nas nigdy nie
Ukryjmy się.
O!
znajdzie. <laughs> Dobra, cicho,
Ej, chłopaki.
Cicho.
Co?
Admirosku.
Ja.
Chodź, chodź tutaj, chodź tutaj.
Schowajmy się.
Chłopaki.
A!
Chłopaki.
Nas nie znajdzie.
Dobry.
O!
Ej!
O!
<laughs>
<laughs> Wystawaliście przez
<laughs> Tato!
Hehehe.
ściany, grubodupce małe.
<laughs> Oj tam gro.
Ale głupio, co nie, Admirosku?
O,
Strasznie.
Admiros, chodź, poszukam jakichś
nie wiem, nie wiem.
Dobra, tatuś chowa te zabaweczki.
fajniejszych kryjówek. Ej, wiesz, co mnie zawsze ciekawi? Czemu to pomieszczenie jest takie
Takie... Właśnie.
niewykorzystane, co nie?
To tam musi być jakiś sekret związany z
O!
My musimy tu znaleźć jakiś
tym pomieszczeniem.
Sekret?
sekret w takim razie, no.
Aż się boję.
Sekrecik.
Znowu sekrety.
Ej, patrz, to jest drugi telewizor, weź go odpal, panie, ten, mój braciszku.
No już, już.
Kurczę, jakby tutaj odpalić ten.
O!
Podsadź mnie.
I starajcie się nie umierać przez najbliższe 5 sekund i tatuś już leci.
Dobra, podsadzę cię.
Także.
Nie, nie mogę tam skoczyć.
O, patrz, jaka kryjówka. Tu jest wesoło, co nie?
Gdzie macie telewizor?
O, no fajnie.
Gdzie są wszystkie zabaweczki moich dzieciaczków? Ja się
Taka półka nawet.
Gdzie wy jesteście?
pytam teraz tak ładnie.
To nie? Taka
Halo?
Zapytam.
wesoła półeczka.
O, o!
O, panie Admirosku.
Nie działa, no nie działa.
Dobra, rzuć go, rzuć go! Będzie płacił! Jaki Admiros chuligan!
O ja.
Admiros wdał się w tatę.
Tarara, ta, ta!
Dam, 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 dam. Dam, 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 dam.
Admiros się wdał tatę. A ja obraz tutaj zniszczę, Admirosku.
Nie, robię.
O!
No i pięknie, młody. Dobrze moja krew.
Tak.
Teraz żryj. Teraz do buzi, do buzi.
A zaraz, gdzie jest nasz braciszek trzeci?
Ej, tato,
Paweł.
Zgasić starego!
zrobiliśmy burdel w twoim pokoju, w twoim biurze.
Zgasić go!
Ej, da się tam wejść? Zobacz.
Ale się ojca zgasił.
Zgasić go! Zgasiłem go!
Za wysoko, kurczę, no, szkoda.
Chyba za wysoko jest. Chociaż?
Dobrze, to
Może na obraz.
Masz gaśnicę?
Obraz padł.
tatuś już idzie, tatuś już idzie, sekundeczkę
A może...
Nie jesteśmy
teraz.
Tato, może świeczkę weźmy?
w twoim biurze, tatuś.
Żadną kurwa świeczkę, gdzie ty jesteś, gnoju?
Mamy dla ciebie niespodziankę. Patrz, telewizor zwaliliśmy.
Zajebiście moja krew, teraz ja!
Niespodzianka!
Myk! Dawać go tam.
Dawać go, dawaj.
No.
A teraz go nie podniesiesz, bo jesteś za słaby. Dobra, rozwalaj te krzesło!
Bum!
Rozwalaj krzesło.
Niszczę krzesło.
Dobra, słuchajcie, mam młotek i mam w ogóle fajne rzeczy, także spoko.
Młodziaki! Dawać, skakiwać robimy ten, pyk, myk.
Wow, ale siła, co nie?
Karuzelę.
Skakiwać.
Okej.
Matka mówi, że niebezpieczna, ale kto by jej tam słuchał, nie?
To co fajnie. <laughs>
No. No i
O!
Ojej, zabawa!
elegancko, w górę, w górę, w górę!
O, patrz, mały ten!
Gasić! Gasić wszystkich!
Mały Pawełek!
<laughs> Mamy podpalacz.
Ej!
Mały Pawełek!
Pawełek, ja cię zawsze szkalowałem jako mojego najgorszego syna, a ty gaśnicę i młotek w jednej ręce trzymasz.
Młotkiem! Młotkiem wszystkich!
Ja bym tyle nie uniósł.
A to łobuz, co nie?
Zabrał mi, no.
Dobry.
Zajebałem.
Teraz, ej, dawaj, jebnij nas gaśnicą, to najlepsze lekarstwo.
No wziął i zabrał.
<laughs> Jebnij nas gaśnicą.
Młody, żeś się za bardzo żeś się podjarał.
Jebnij go!
Teraz trzeba...
Admirosku, co robimy
Co?
Ja potrzebuję krzesło.
teraz?
Nie mogę psikać gaśnicą.
No nie wiem. No nie wiem, nie wiem, braciszku.
Pawełek! No i zepsułeś braciszkom zabawę.
A tu może? Nie, tu nic nie ma.
No nie ma już gaśnicy.
Kurczę, nic
No już nie ma.
w tym biurze nie ma, co nie?
Wszystkie zabawki już wypróbowaliśmy.
Czysta gaśnica.
No. Dobra, chodźmy się pobawić naszą ulubioną zabawką, tylko tata będzie musiał
O ja.
No, to jest chyba dobre rozwiązanie.
nam podać ją.
Dobra, tatuś wam się...
Tato, rzuć nam naszą ulubioną zabawkę.
Ło!
Czekajcie, czekajcie, bo to jest mój ulubiony schoweczek tak zwany. Zaraz zobaczycie. Pokażę wam, jak się bawimy z mamusią zazwyczaj, gdy idziemy spać.
To mi na świeczkę.
Także weźmiemy sobie ten oto magiczny przedmiot. Idziemy, tak, zapraszam.
O, rzuć nam, rzuć nam.
Nie, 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 nie,
O,
Tato, szyba
nie, nie, ja wam...
szyby ej,
Tak.
pękła!
o! Ej,
O!
Szyby pękają, tato!
chodź, jak super!
O!
Szyby?
Jak super, szyby pękają.
Szyby! Szyby!
To jaki...
Dawaj, rzucaj, daj, rzucaj, teraz będziemy
To się da.
Ej!
skakać na dół.
Ja mówiłem, Paweł jest po Papa Smurfie. Ja to wiem od razu i on
Chodź, chodź!
Ciach!
jest cały niebieski.
Dobra, rzucaj
O.
Do buzi!
dildloska, rzucaj dildloska, będziemy
I aport! Aport!
Rzucaj dildoska, tak, rzucaj.
szybko! Za dildoskiem, szybciutko!
Rzucił dildoskiem.
Jest, to pierwszy.
Nie.
Ja cię kręcę, panie
Wow, zjadłem szkło!
Ej, patrzcie!
A, do
Ej!
Admirosie!
Ej!
Lidlowska!
Zjadłem szkło przypadkiem.
Jej!
Tato, umieram.
Zjadłeś szkło? No i dobrze, zdychaj.
O!
Umarł.
<laughs>
Selekcja naturalna, że zjesz szkło, to teraz umrzyj, no.
Tata, dobry, dobry
<laughs>
Dobry tata diabeł.
człowiek.
O!
Ej, ale wiecie co?
Pozwolił wybić wszystkie okna.
No i tatuś wygrał, wszyscy
O!
O!
przeżyli. O to chodzi.
Kurczę, a tak blisko, co nie?
Tak blisko było, no.
No.
Tata jest za dobrym jest tatą.
Wystarczyło zjeść kawałeczek szkiełka.
Ten diabeł jest za dobrym tatą, strasznie ciężko z nim wygrać.
I od razu tatuś wygrał.
Ale chyba wydaje mi się, że to będzie ostatnia runda.
Dokładnie.
Tak, to jest ostatnia runda.
Tak.
The last chance.
Dobra, młodziaki.
Admirosku, co zrobimy w ostatniej rundzie?
For babies.
Musimy wymyślić coś
Może
Ej,
super.
coś super takiego.
widzę was gnoje przez telewizor, bo tu tatuś zamontował takie specjalistyczne kamery, żeby podglądać mamusię, ale no
Ui!
Ej, dobra.
jednak tak wyszło, że podglądam was.
Musimy zasłonić kamery.
Tam jest kamera.
Albo nie, kurczę, ta piłka jest fajna. Chodź, idziemy coś narozbrajać, moi koledzy. Chodź, chodź, chodź.
Pokażę wam, co tatuś robi teraz mój. Tak wchodzi. O, a co wy tu gnoje?
O, nie czekajcie za mną, bo zaraz tata mnie przyłapie.
Ops. <laughs>
Dobra, nie widział. On nie wie.
Dobra.
No.
Mam, chodźcie tutaj.
O, tak, tak.
Idę, dobra.
Haha.
O, już nie zdążę, nie zdążę, zdążę.
O nie, szybko zamknij to!
Nie.
Zamknij to, nim będzie za późno.
No, poczekajcie na mnie.
A panie, ej,
Ja!
Puśćcie mnie.
mój brat. O nie, przytrzasnął go do
Zamknij to!
Nie przytrzaskiwujcie mnie drzwiami.
ściany, no to koniec! Nie! Mały Admirosku!
No już, okej, jestem, dobra.
Zamknij to!
No jest!
Otwórz, zamknij!
Dobra, dobra, dobra.
O,
Lepiej wrzuć nam tutaj
Dobra, cio.
dobra.
zabawki jakieś, a nie.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie są gnoje?
Dobra.
Musimy się schłodzić na później.
Jest, smerfy!
Ale super, będziemy teraz tacy, tacy weseli.
Smerfy przyszły. Ale super. Wow, będziemy wysoko.
Elo, kurwa!
Smerfami będziemy.
<laughs> Co
O.
Co tu się stało?
tam?
Co tu się dzieje?
O.
Tatuś przy...
Zamknij to. Co?
Zamknij to, my się tu bawimy, dobra?
No, zamknij, tu się bawimy.
Wrzuć nam jakieś zabawki, a nie.
A nie, do spania. Dobra, dobra.
Ej, podaj nam tego kurczaka, jesteśmy głodni strasznie.
Zabawki.
Proszę otworzyć, przepraszam, puk, puk.
O, wrzuć nam to, to nam się przyda. O, jest,
Wszystkiego najlepszego.
No, świetnie.
zabawka. No,
Jest, toster.
Wszystkiego najlepszego, dobrych zabawek.
teraz to możemy się bawić. No, zabawa na całego!
Ej, on zamknął nam te drzwi.
Wiecie co? Ej,
I...
Zamknął nam drzwi.
bo wy będziecie tam...
Ej, czujesz to?
Kubełek do srania, proszę. Weźcie go tam.
O, dobra, daj nam kubek do strania, przyda nam się.
Koniecznie, to się nam przyda.
No nie, przyda nam się kubek do
No proszę otworzyć.
Nie wpuszczaj go!
srania, podaj nam.
No staram się wsadzić.
No włóż go tutaj, powiedziałem.
Nie mogę, ale kto zamyka te drzwi do cholery?
Nie wiem, same się zamykają, bo to przeciąg jest. Bo to przeciąg jest, dlatego się zamykają.
Teraz...
Hopsa! I wszystkiego
O, nie!
O, jest kubełek.
najlepszego.
Ej, wszyscy, no i ej, dawaj, sramy wszyscy naraz, dawajcie.
Dobra, ja wchodzę do środka. O! <laughs>
Ale będzie super.
Dobry.
Przeciąg jest, zamknij te drzwi! No kurde.
Dobry.
Ale super zabawa w kubełku.
Wow! Ej, ja w tym kubełku mogę się kręcić, teleportować.
Ej, ale młodzi,
A ja mogę...
No zamknij drzwi, przeciąg jest!
trzeba jeszcze surowe... Kurwełe.
O nie, nie mogę, dobra.
Surowe mięso, proszę.
O, surowe mięso! Zawsze najlepsze.
Wszystkiego najlepszego, czekaj. Tatuś jeszcze wam przyniesie troszeczkę stejków, bo tatuś ogólnie był wychowany w taki sposób, że musicie być...
<laughs> Dobry ten tatuś. Tata nigdy tatuś nas nie karmił.
Oh my god!
Ten nas nakarmił.
No, ten tata od nas dba po prostu.
Powiem wam tak, tatuś wyznaje zasadę live fast, die young.
Nie mogę wyjść, wypuśćcie mnie.
Także musicie wpierdalać dużo surowego mięsa, bo to zawsze jest dobrze ten.
O, musimy to jeść. Dobra, poczęstujmy się trochę tym.
Ej, wypuśćcie mnie z wiaderka, bo coś się zacięło.
Przekąsiłem się. Przekąsiłem się pysznym mięskiem, tato, umieram.
Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego.
Przynieś mi lepiej tabletki.
O, wyszedłem.
Ale
Gdzie ty jesteś?
Ja w wiaderku byłem.
ja cię nigdy nie lubiłem, mój drogi synu Pawełku, także...
No, przynieś mi tabletki.
Co tu się dzieje? Halo?
Zeżyj baterię!
Niewolniku,
Zawsze
Nie, zamknij
przynieś mi
działało,
to!
tabletki natychmiast.
to jest szama... No dobrze, przepraszam.
No, szybko, bo umieram. Głupcze, zaraz umrę, pomóż mi mój. Walnij mnie młotkiem, to mi pomoże, szybko, bo umieram, on nie da.
Kurwa... Staram się, gdzie ta stara schowała te tabletki, ja się pytam.
Zjedz baterię, to ci się polepszy.
Nie!
Młody nie! Młody nie! Don't die on me!
Młody zdech!
Gaj ty, żeś umarł.
Umarłem. A
Zdech młody, tak.
Umarł.
żyłem długo.
Dobra.
Teraz ja potrzebuję tabletki.
Zobaczymy w takim razie, co wykombinuje Paweł i Diabeł.
Szkraby? To który?
Nie,
Tabletki daj mi.
To nie...
no Paweł i Admiros.
Daj mi tabletki.
Odbija się ode mnie.
Ja jem surowe mięso.
No to się nie ruszaj, Pawełek. Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego.
Coś... O, dziękuję, czopek.
Baterię.
Ja powiedziałem tabletki, nie czopki.
Wiecie co? Nie czopki? Ale mama mówiła zawsze, że to tak działa
O, Admirosek zjadł trochę
Ja powiem wszystko
ładnie.
baterii.
No, baterie dodają energii.
mamie, ja...
Mam nadzieję, że zjedliście trochę mięska też.
Jak tatuś drzwi otwiera, to ty nie zamykaj, dobrze?
<laughs> Nie ruszaj, nie dotykaj mnie, co ty mi robisz?
Zobaczmy, co tu jest. O!
Nie dotykaj?
Smakołyki. Nom, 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 nom.
Zostaw mnie.
Myślałem, że po to są dzieci, żeby je dotykać.
O, chyba ktoś umarł.
<laughs> Ja umarłem.
Na pewno chcesz...
Chyba ktoś umarł znowu.
Jesteś pewien?
Ej, Pawełku?
Ale skończył mi się... W ogóle już nie mam
Tak?
Gdzie jedziesz?
O!
podglądu, jak umarłeś, panie Admirosie.
Siadaj, tato, jedziemy.
To spacja.
No dobra, dobra, spoko. Ty prowadzisz czy co?
No już mnie nie działa.
Bo ja nie mam prawa jazdy, nie?
Ale mogę otwierać i zamykać! Ej, jestem martwy, mogę otwierać.
No jedziemy, nie?
Ej, diabeł!
Widzę to!
Wow!
Diabeł, idź do kuchni.
O!
<laughs>
Dzieciaczki wygrały.
Oj, wygrałem nawet.
Ale teraz jak wcisnąłem spację, nie mogę kliknąć rematch.
Przejechałem dziecko?
Dobra, i tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
No. A nie, enter, dobra.
Tak jest.
Elo, elo!
Dokładnie. Siema.